Z wielkim bólem serca na drzwiach Miejskiego Domu Kultury w Radomsku wywiesiliśmy kartkę informującą o tym, że do 27 grudnia niestety Miejski Dom Kultury w Radomsku jest nieczynny. Ale się nie poddajemy, Jolu.
Nie, absolutnie. Za naszymi zamkniętymi drzwiami wiele się dzieje, czego dowodem jest też nasz program. I tak dzisiaj w programie porozmawiamy z Anetą Bus o tym, jak w tym roku odbywa się rejestracja wolontariuszy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Z Aleksandrą Gniłką porozmawiamy, drodzy Państwo, o szczepionkach. Coś optymistycznego będzie od naszego pana lektora, no i dobra muzyka.
To wszystko w dzisiejszym naszym programie. Słuchajcie nas, zostańcie z nami. Paweł Zagaj, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Kłaniamy się nisko. Program Kultura ma głos. Jest z nami Aneta Bus, Dział Edukacji Artystycznej i Organizacji Imprez Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Witamy.
Dzień dobry.
Anetko, w głowie, w sercu, w duszy wielki znak zapytania. Mowa o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Dokładnie tak. Pozwolicie, że przypomnę tylko, że w tym roku gramy na otolaryngologię, laryngologię, diagnostyki głowy, czyli wielki, wielki finał z głową.
Mówiłem o znaku zapytania, ponieważ no tak naprawdę nie do końca wiemy, jak ten finał w tym roku będzie wyglądał.
Dokładnie tak, ale my cały czas czekamy na naszych wspaniałych, najukochańszych wolontariuszy, bo to jest pewne.
Bo to jest pewne, że wolontariuszy potrzebujemy jak co roku.
Dokładnie tak. Przypominam, że jesteśmy już zarejestrowanym sztabem i przypominam, że już możecie się rejestrować.
Czasami po południu jeszcze się zdarzają osoby, które przychodzą i chcą się rejestrować tak, jak było to w latach ubiegłych, ale jest...
Czyli po prostu spojrzeć sobie w twarz.
Tak, ale i teraz jest inna możliwość, chyba nawet łatwiejsza, tak mnie się wydaje.
Zdecydowanie tak, ponieważ w tym roku jest procedura uruchomiona, procedura online.
I dla was wszystkich, którzy chcą być wolontariuszami, jest to najlepsza forma zarejestrowania się, ponieważ każdy siada przed swoim komputerem, rejestruje się w sztabie i nie ma potrzeby przychodzenia już do Domu Kultury po oświadczenia, po podpisy, tylko my po prostu mamy was już w bazie, to my was zatwierdzamy i potem całą listę zarejestrowanych osób po prostu przesyłamy do sztabu głównego, czyli do Jurka Owsiaka.
Finał zaplanowano na 10 stycznia, czyli to jest środek ferii. Już wiemy o tym.
Dokładnie tak. Już wiemy, że w tym roku ferie w całej Polsce będą od 4 stycznia do 17. Przyszłoroczny finał wypada w niedzielę 10 stycznia. Nie wiemy jeszcze, jaka będzie formuła tego finału.
Ale wiem, że ty jesteś cały czas na bieżąco w kontakcie ze sztabem i jesteśmy informowani, tak, o wszelkich zmianach.
Dokładnie tak. Informowani jesteśmy o wszelkich zmianach. Na pewno będziemy mieć wspaniałą niespodziankę od Jurka Owsiaka. Także pomalutku, malutkimi kroczkami staramy się szykować ten przyszłoroczny finał.
Ja myślę, że nawet Jurek Owsiak chyba nie do końca wie, jak ten finał będzie wyglądał, ponieważ no, sytuacja cały czas się zmienia.
Dokładnie.
Jesteśmy zamknięci praktycznie do końca roku. Później ferie, gdzie też jest apel, aby podczas których, aby nie wyjeżdżać, zostać w domu. Być może ten finał będzie przesunięty, tak sobie gdybamy.
Może być taka sytuacja. Ja jeszcze chcę zwrócić jedną bardzo ważną uwagę tutaj, że w momencie, jeśli rzeczywiście będzie sytuacja, że będziemy dalej zamknięci i będą te obostrzenia obowiązywały tak jak teraz, to tak naprawdę uzbieranie pieniędzy w mieście no, będzie dużym, dokładnie, będzie dokładnie takim ogromnym wyczynem dla nas wszystkich, dla wolontariuszy, dla nas, dla organizatorów.
Ponieważ ulice są puste. Ale znając Jurka Owsiaka, na pewno coś wymyśli.
Ale na pewno będziemy grać do końca życia i o jeden dzień dłużej.
A nawet świata. Boże, jak to zabrzmiało. Jesteśmy zamknięci. Ale to nieprawda. To tylko chwilowe przymknięcie drzwi, ale my oczywiście...
A co tu się u nas dzieje za tymi zamkniętymi drzwiami?
Tak, ale my jesteśmy...
My cały czas pracujemy, dokładnie.
Remonty, prace, plany na przyszłość. Także to jest tylko przymknięcie drzwi, natomiast my jesteśmy z wami, czego najlepszym przykładem jest program Kultura ma
Kultura ma
Kultura ma
głos. A
głos.
głos.
naszym gościem była Aneta Bus, Dział Edukacji Artystycznej i Organizacji Imprez Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
Dziękuję bardzo.
Zgodnie z zapowiedzią łączymy się teraz z Publiczną Szkołą Podstawową nr 7 imienia Romualda Traugutta w Radomsku. Przy telefonie jest pani Aleksandra Gniłka, nauczyciel online. <laughs> Witamy serdecznie.
Tak, witam. Witam serdecznie.
Ale tym razem nie o tym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o wyjątkowym projekcie, który Państwo realizowaliście. Czy realizujecie?
Jesteśmy w trakcie realizacji. Mieliśmy zrealizować do końca października, ale ze względu na sytuację, która występuje w naszym kraju, oczywiście sytuację epidemiologiczną, będziemy go jeszcze realizować do końca grudnia. Taką zgodę otrzymaliśmy od Fundacji Dzieci Kapitana Nemo, która przyznała nam pieniążki na realizację projektu pod tytułem Zaszczepmy się wiedzą o odkrywcach szczepionek.
Bardzo na czasie temat, prawda?
Tak, tak. I pomysł tak właśnie, tak, i właśnie pomysł tego programu, projektu zrodził się właśnie na początku pandemii, kiedy zaczęliśmy się zastanawiać, czy jak to było wcześniej, w poprzednich wiekach, jak sobie radzono z epidemiami i czy byli ludzie, którzy pomogli tę epidemię zwalczyć.
W oczekiwaniu na szczepionkę.
I okazało się, że znaleźliśmy tutaj nazwiska trzy. To chodzi dokładnie o Rudolfa Weibla, o Hilarego Koprowskiego i Ludwika Hirschfelda, którzy rzeczywiście przyczynili się do tego, że epidemię chociażby duru plamistego czy walka z chorobą Heinego Medina odniosły sukces właśnie w poprzednich stuleciach.
Tytuł wystawy Polscy odkrywcy szczepionek XIX i XX wieku. Ta wystawa jest w holu Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Niestety do 27 grudnia nie możemy Państwa zaprosić do obejrzenia tej wystawy, ale przygotowaliśmy oczywiście prezentację online. W trakcie naszej rozmowy można pospacerować i pooglądać wystawę.
Ale nie tylko wystawa została zorganizowana w ramach tego projektu. W zasadzie to większość zadań, które z zadań już zrealizowaliśmy, było ich całkiem sporo i pieniążki przeznaczyliśmy między innymi na zakup nagród w konkursach, które się odbyły. Odbył się konkurs literacki na poziomie szkół podstawowych i szkół średnich i tutaj bardzo dziękuję pani Joli Dąbrowskiej, która sprawdzała pracę
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> i pani Małgosi Barwińskiej z Biblioteki Miejskiej.
Te konkursy oczywiście dotyczyły, tutaj bohaterami tych konkursów byli właśnie ci trzej odkrywcy, o których wcześniej wspomniałam. Oprócz tego, tak,
Ale konkurs literacki już jakby za nami, ale całkiem niedawno odbyła się debata. Ona w założeniu miała się odbyć właśnie w Miejskim Domu Kultury w Radomsku.
tak, tak,
Przenieśliście ją Państwo do sieci.
październiku. Tak, odbyła się w poniedziałek. Mieliśmy ekspertów też, bo tematem przewodnim były szczepienia. Tematem przewodnim tej debaty, szczepić czy nie szczepić, czy szczepienia uodparniają nasz układ odpornościowy, czy są dobre, czy złe. Udało nam się tę <laughs> debatę przeprowadzić online i niektórym antyszczepionkowcom nawet udało się przekonać uczestników do zmiany zdania. To była debata oksfordzka. Oprócz tego odbyła się gra terenowa online, międzyszkolna w ubiegłym tygodniu. Zorganizowaliśmy taką grę terenową po mieście online. Bohaterami też byli nasi odkrywcy szczepionek. Brały w niej udział zespoły z różnych szkół podstawowych w mieście, też została już rozstrzygnięta. I odbył się także turniej nasz szkolny poświęcony właśnie bohaterom projektu. W ubiegłym tygodniu taki turniej miał miejsce.
Czyli tak, podsumowując, wystawa, konkurs literacki, debata, gra terenowa, turniej wiedzowy, no działo się całkiem sporo.
Także sporo się działo. Jeszcze konkurs plastyczny też się odbył. Oprócz tego rozdawaliśmy ulotki mieszkańcom miasta, właśnie takie ulotki, których przedmiotem byli nasi odkrywcy szczepionek. Tam na tych ulotkach mogliśmy zobaczyć ich zdjęcia, najważniejsze osiągnięcia, sukcesy. Także to wszystko za nami, a jeszcze zapomniałabym i bardzo dziękuję w tym momencie pani dyrektor muzeum, która pomogła nam zorganizować lekcję muzealną online. Pan pracownik muzeum nagrał film o epidemiach w mieście w ubiegłych stuleciach, w której to lekcji uczestniczyli uczniowie naszej szkoły. W piątek online wykład przeprowadzi dla naszych uczniów pani Urszula Glęsk, to jest pani profesor z Uniwersytetu Wrocławskiego, na temat właśnie bohaterów naszego projektu.
I to wszystko w ramach pierwszej edycji ogólnopolskiego programu Dzieci Kapitana Nemo.
W ramach, tak, Dzieci Kapitana Nemo.
Honorowy patronat, dodajmy, objął prezydent miasta Radomska, pan Jarosław Ferenc. Bardzo dziękujemy i gratulujemy wspaniałego pomysłu.
Dziękuję.
Najczęściej używanym słowem <laughs> ostatnio w naszych wszystkich rozmowach jest słowo, Jolu, online.
Fajne, online.
Dlatego na początku tak sobie pozwoliłem przedstawić panią jako nauczyciela online, a my z Jolą zastanawialiśmy się, jak można udać się na wagary online.
<laughs>
Ale dobrze, nie rozwijajmy tego tematu.
Tego tematu. <laughs> Może innym razem.
<laughs> Bardzo dziękuję za spotkanie. Naszym gościem była pani Aleksandra Gniłka z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 7 imienia Romualda Traugutta w Radomsku.
Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
A teraz szczepionka na dobry humor produkcji naszego pana lektora.
Hello everyone. Today a few words about autumn nostalgia. The following tips for preventing or dealing with autumn nostalgia can help you cope with symptoms and regain your energy, focus and sense of well-being. 1. Turn to other people. Social contact is nature's antidote to stress, and talking face-to-face with a good listener is one of the fastest ways to calm your nervous system and relieve stress. The person you talk to doesn't have to be able to fix your stressors. They just have to be a good listener, someone who listens attentively without becoming distracted or expressing judgment. 2. Reframe the way you look at work. Whether you have a job that leaves you rushed off your feet or one that is monotonous and unfulfilling, the most effective way to combat your burnout is to quit and find a job you love instead. 3. Reevaluate and priorities. Burnout is an undeniable sign that something important in your life is not working. Take time to think about your hopes, goals and dreams. Are you neglecting something that is truly important to you? This can be an opportunity to discover that what really makes you happy and to slow down and give yourself time to rest, reflect and heal. 4. Make exercise a priority. Even though it may be the last thing you feel like doing when you're burned out, exercise is a powerful antidote to stress and burnout. It's also something you can do right now to boost your mood. 5. Support your mood and energy levels with a healthy diet. What you put in your body can have a huge impact on your mood and energy levels throughout the day. So what can you exactly do?
Find balance in your life. Limit your contact with negative people. Find new friends. Connect with the cause of community group that is personally mindful to you. Try to find some value in your work. Make friends at work. Take time off. Set boundaries. Take a daily break from technology. Set aside relaxation time. Minimize sugar and refined carbs. And get plenty of sleep. Okay, so thanks for today. Have a good day, everyone, and of course see you soon. Materiał został przygotowany przez Profestudio. Do usłyszenia się z Państwem wkrótce.
Jak już wielokrotnie w programie powtarzaliśmy, za zamkniętymi drzwiami w naszej placówce dzieje się dużo, dużo dobrego. Przypominamy o konkursie plastycznym, oczywiście online. Przypominamy również, że czekamy na wolontariuszy do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkie informacje na naszej stronie www.mdkradomsko.pl oraz www.kulturamagłos.pl, oczywiście bez polskich znaków.
Dziś muzycznie Piotr Zygma, czyli autor naszego sygnału, który zawsze zaczyna program Kultura ma głos. Utwór, który Państwo usłyszycie, powstał podczas warsztatów Idziemy na solo, które odbyły się w sierpniu w Zakładzie Kulturalnym w Gdańsku. Przed nami Kacper Sikirka, a na gitarze basowej Piotr Zygma.
Tytuł utworu Zwykły, a my, jak zwykle, zapraszamy za tydzień w czwartek o godzinie 18. Do usłyszenia.
1, 2, 1, 2, 3, 4. Ptaszek idiota, głupszy niż się zdaje, strojnie barwną krajką z głową jak makówka. Nieprzyjaciel kota, ojciec siedmiu jajek, z których każde jajko pełne jest półgłówka. Przyparty do drzewa, pierze brudosinę, toczy ostre swary z innym znów kretynem. Po czym śpiewa, śpiewa głupstwa nie do wiary. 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 Po czym potem, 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 Potem rzucasz we mnie sople lodu i masz obcy wzrok. Wichrem wiatru stawiasz każdy krok. Tysiąc wspólnych kaw, nasz prywatny świat. Jak ciężki głaz zamykamy sny. Masz czarno-biały zapach swoich ust. Radioaktywny opad twoich słów. Wypalasz każdą spójną myśl. Znak zapytania, lepiej mieć czy być. Żyj mocno, jakbyś nie czuł dat. Jakby miał się skończyć świat. Zobacz sam, ile może dać. Każdy szept, czuły dźwięk całym światem mi. Bo masz czarno-biały zapach swoich ust. Radioaktywny opad twoich słów. Wypalasz każdą spójną myśl. Bo. Znak zapytania, lepiej mieć czy być. Ja.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Zespół Konie!